Witam wszystkich w grze Transformers Zemsta Upadłych. <clears throat> Ja jestem BlueManji i w dniu dzisiejszym właśnie tą grę będę prezentował. Jest to kolejny z Let's Play. Tym razem poszła nam na, na pulpit gra Transformers Zemsta Upadłych. I o ile zawsze nagrywałem dźwięk grając na bieżąco, o tyle w tym wypadku zrobiłem odstępstwo. A mianowicie dźwięk nagrywam oglądając sobie filmik nagrany z gry. Zrobiłem to dlatego, że w trakcie gry po prostu nie mogłem się skoncentrować na, na tym, co się dzieje na ekranie, ani, ani też na tym, co chcę powiedzieć. A jeżeli chodzi o samą grę, no grę nabyłem za dziesięć albo dziewięć złotych niedawno w jednym z marketów. Skusiła mnie cena, wziąłem, kupiłem tą grę. Pierwszy kontakt z grą, fajna. Okej. Fajne wstawki filmowe, dźwięk, no i oczywiście w, mojej, w moim przypadku temat, bo temat Transformersów jest tematem, który, który lubię, który, który mi się podoba. Byłem w kinie na wszystkich filmach Transformers, które w ostatnim okresie wychodziły i zawsze mi to przypadało do gustu, tak samo komiksy. Od czasu do czasu, jak byłem o wiele młodszy, oglądałem także kreskówki. No ale co do samej gry. Przeszedłem tutorial, tutorial eh, przestał być dla... Tutorial spowodował, że gra nie zachęcała mnie do, do dalszego, do, do dalszej rozgrywki. Denerwuje mnie strasznie system sterowania postaci. Ja mogę wiele zrozumieć, ale nie potrafię, może nie wiem, no dobra, nie jestem jakimś najlepszym um, graczem, um, który, który, który nie wiem, e, e, grał w, w setki tego typu produkcji. Nie, nie grałem e, i nie potrafię nie potrafię obsługiwać kilkunastu, kilku klawiszy naraz.
Gniazdo jeden, tu sierżant X. Jestem tysiąc dwieście stóp nad południowo-wschodnim Szanghajem. Nie widzę, ale coś tam jest.
Nie potrafię tego robić i niestety takie gry powinienem grać na konsoli Xbox, którą posiadam.
Prawdopodobnie ukryte. Silny sygnał w podczerwieni. Podłączam się właśnie do kanałów lokalnej ochrony. Zobaczymy, co to.
Jest to dla mnie naprawdę wielka nauczka, ponieważ
Można go sklasyfikować jako obcego zabójcę, ale potwierdź to.
sterowanie w tej grze, sterowanie w tej grze naprawdę dużo.
Tak, wygląda jak ten z Tangeru z zeszłego miesiąca. Identyczna interferencja tła. Mamy... Zaczekaj!
Do tego W mojej ocenie źle ustawienia kamery za postacią powodowało, że na wąskich przestrzeniach powoduje, że na wąskich przestrzeniach nie potrafię zapanować nad tym, co się dzieje.
Nieprzyjaciel wykryty. Decepticony zaatakowały w południowo-wschodnim kwadracie. Wracaj do bazy. Ja powiadomię autoboty.
Nie potrafię znaleźć celów. Ee, po prostu za dużo się w mojej ocenie dzieje i bardziej się koncentruję na tym, żeby się połapać w klawiszologii, aniżeli na tym, żeby czerpać przyjemność z gry. W mojej ocenie ktoś totalnie spieprzył sterowanie. Robiąc konwersję na P C ta, powinno się pomyśleć o tym, że, że no niestety, ale trzeba, trzeba jakieś tam poprawki wprowadzić, że nie wiem, dać możliwość także graczy w stu procentach skom-, z, skonfigurowania sobie, sobie całości.
Autoboty, tu major Lennox z gniazda. Mamy wzmożoną aktywność Decepticonów w obrębie. Nie pozwólcie im uciec.
A tak chciałem ustawić zmianę broni pod, pod przyciskiem klawiatury, pod przyciskiem myszki, pod rolką. Nie mogłem tego zrobić, nie wiem czemu. E, Dobrze, skupmy się chwilę teraz na rozgrywce. Generalnie fajna, ładnie to wygląda, jak widzicie, fajnie się ogląda, dynamiczna i chyba dla mnie nawet za dynamiczna. Próbowałem przez moment odpuścić sobie myszkę i obracać kamerą na klawiaturze, no ale no niestety traciłem wtedy panowanie nad, nad, nad tym, żeby cokolwiek robić w trakcie walki. Tutaj, jak widzicie, się ganiam z kilkoma autobotami, grając z kilkoma Decepticonami, grając autobotami. No, udało mi się zestrzelić. Wielka radość. No ale co z tego, skoro za moment będę polował na następnego i mi to trochę to zajmie. Tak jak mówię, graficznie wygląda ta gra tak sobie, ale nie oszukujmy się, trochę latek ma i, i no wygląda jak wygląda. Generalnie nie jest to odrzucająca grafika. Można śmiało ją strawić. Muzyka, no chyba najmocniejsza strona tej gry. Muzyka i dźwięk. I o dziwo dubbing polski, pomimo, pomimo dosyć krótkiego mojego obcowania z tą grą, bardzo mi się spodobał i uważam, że jest że postacie są trafnie dobrane, dźwięk odpowiednio zmodyfikowany i robi fajne wrażenie. Całość, całość ładnie się komponuje z grą. Do tego muzyka, no i efekty dźwiękowe jak najbardziej nie gryzą się tutaj i, i, i nie można się do niczego przyczepić. Ale największa bolączka to jest sterowanie. Cały czas walczyłem z tym, kurczę, naprawdę nie wiem, no nie umiem, nie umiem nawet powiedzieć dobrze, że, że razi, razi i zabija grywalność, w mojej ocenie.
Mają bez naszej pomocy.
Pod tą grą podbija się Activision.
Szybko!
Nie wiem, czy na, swój, na swoje czasy to była naprawdę taka fajna gra. To jakoś nie bardzo, nie bardzo mi to przychodzi na myśl. Ludzie się, czytałem troszeczkę na internecie, ludzie się w większości zachwycali tą grą, ale oczywiście wziąłem pod uwagę fakt, że, że komentowali tą grę właśnie w tych latach, kiedy ona wychodziła. Przewiduję, że na konsoli by mi się lepiej grało, bo jednak pad bardziej jest przystosowany do, do tego typu gier, aniżeli, aniżeli P C. I po raz kolejny się tutaj sparzyłem na, na takiej produkcji i na pewno na jakiś czas sobie odpuszczę tego typu produkcję. Myślę, że jeszcze ewentualnie spróbuję tutaj się złapać za prototypa, ale, ale jakoś nie wróżę sobie sukcesów w tej dziedzinie. Kolejna rzecz, która mnie zraziła,
Allspark został zniszczony. A mimo to Decepticony nadal wracają.
długość oczekiwania na reakcję pomiędzy przyciśnięciem klawisza myszy, który, który, który powoduje strzał. No, wydaje mi się, że nie ma tutaj żadnej logiki, że ta broń się nie musi ładować i że na ten strzał nie trzeba czekać. No się jednak okazuje, że czasami trzeba. Rozumiem, że się przegrzewa broń, wtedy na pewno będzie trzeba czekać na to, no ale, ale jak się nie przegrzewa, to dlaczego czekamy? Nie wiem, nie mam pojęcia, czy to jest system, bo nie zawsze się tak dzieje, podkreślam, nie zawsze się tak dzieje, no ale jednak tam się zdarzają takie przypadki. Ja rozumiem, że tak jak w przypadku w, bodajże w Resident Evil miniguna, zanim się rozkręciło działko, to chwilę to poczek-, to trzeba było chwilę poczekać. No tutaj takiej, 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 takiej sytuacji nie ma i, i nie rozumiem tego, dlaczego musiałem czekać na, na oddanie strzału. Generalnie, jak widzicie,
Zostać w gotowości. Nadal widzimy cele.
trochę udało mi się pograć. No kurczę, no naprawdę nie wiem czemu, w mojej ocenie zmarnowany temat. Naprawdę ktoś spieprzył dobry temat. Transformers to jest super, super możliwości daje jako gra. Te przemiany, do tego fabuła. No, niestety ktoś, ktoś chyba tutaj nie zapanował nad tą, nad, nad tą produkcją do końca. Albo jej do końca nie przemyślał. Może w tamtym dwa tysiące dziewiątym roku było to takie fajne. Nie wiem, nie pamiętam, w co grałem w dwa tysiące dziewiątym roku. No ale mi osobiście ta gra nie przypadła do gustu i na pewno nie będę kontynuował rozgrywki w tej grze. Nie wiem, jakie mam plany na przyszłość, bo Muszę jeszcze się zastanowić nad tym, czy będę chciał pokazać wszystkie gry, w które, które będę grał, czy po prostu te, które mnie wciągną, które, które będą mi sprawiały przyjemność.
Sześć kontaktów z wrogiem w ciągu ośmiu miesięcy.
No zobaczymy.
Decepticony coś kombinują.
W każdym razie w grze mamy do wyboru albo właśnie Autoboty, albo Decepticony. Ja wybrałem sobie kampanię Autobotami. Do tego jest tryb multiplayer, którego nie próbowałem, no ale domyślam się, że jedni stoją po stronie Autobotów, drudzy po stronie Decepticonów. Na pewno przewiduję, że za bardzo by mi się nie, nie udało chyba pograć w multiplayera z tego względu, że no jest niewielu chyba graczy by się znalazło tutaj chętnych do grania.
Ten Decepticon jest dobry. Zniszczenia.
Jednak gra swoje lata ma. Co jeszcze mogę powiedzieć o tej grze? No nic więcej ciekawego. Tutaj się przytrafiło, że moje działko jakieś ostrzeliwuje. Tutaj trochę. O, właśnie, bieganina za jednym chyba z bossów. Nie wiem, nie jestem przekonany, ale chyba tak, chyba jakiś z bossów. W każdym razie strasznie długo się tutaj męczę z nim. Próbuję coś zrobić, no ale nie wychodzi mi to. Tutaj o, srebrne, żeby zdobyć. Właśnie, fajna rzecz, fajna rzecz to system odznaczeń. Mamy w lewym górnym rogu czas, który potrzebujemy na, na, na który daje nam jakieś odznaczenie. Czyli w tym wypadku na przykład, żeby zdobyć srebrne odznaczenie, trzeba się wyrobić w czasie ośmiu minut. Nie jest to niewykonalne, ale na pewno bardzo trudne do wykonania. Tutaj musiałem mrużyć wzrok, nie wiem, czy to jest kwestia tego, że monitor miałem, mam źle spasowany, że trzeba było sobie jaśniej zrobić. Nie wiem, naprawdę. Za, załamała mnie ta gra. Niby taka, tak się przykowała fajna produkcja, tutaj no taki klops. Fajne są te efekty, kiedy się wspinamy, kiedy na tej ścianie pozostają ślady po nas. No ale co z tego, skoro no jakoś całość nie przypadła mi do gustu. I na pewno kontynuować nie będę rozgrywki w tej grze.
Wracając do planów, mam nadzieję, że wkrótce uruchomię Obliviona i, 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 i no poprowadzę gameplay Obliviona. Tak, wiem, Skyrim wyszedł dosyć jakiś czas temu i jest nowszą produkcją, no ale na chwilę obecną myślę, że gdybym włączył tutaj Skyrima i próbował nagrywać e, gameplaya, to mój komputer mógłby nie dać rady wykonywać tych dwóch rzeczy z odpowiednią prędkością i z odpowiednią, satysfakcjonującą mnie jakością. No i tutaj zbliżamy się ku nieuchronnemu końcowi. Rzeczywiście czas.
Jest uszkodzony! Na niego! Nie odpuszczaj!
Srebrny medal nam poszedł w niepamięć. osiem minut przekroczyliśmy. Teraz mała bieganina. Jakieś spowolnienie, jakieś dziwne. No sobie czeka na nas na, na dachu. I znowu ganianka. Uwolniłem się, z... no i znowu wpadliśmy w bombę, która powoduje, że spowalniamy. Każdy z Transformersów, każdy z tych robocików ma jakąś super moc, którą może uwalniać w odpowiednim momencie. Jak widzicie, na dole jest ten pasek supermocy, który się ładuje podczas walki. Po lewej stronie mamy też mapę i, i naniesione na niej aktualne zadania oraz cele i nasze, na, nasze życie. No, no, powalczymy, powalczymy, powalczymy. Fajna przemiana. A, a propos, już mm, zabiło mnie to. O, nie wiem, czemu nie mogłem tutaj wskoczyć nagle na, na, na blok. A tu będę mógł. No, tu można. No proszę, tam nie można było, tu można. Nie wiem, od czego to zależy. No i w końcu udało się nam złożyć Decepticona, który efektownie dokonał swego żywota. No i w nagrodę dostaliśmy film ze strefy Szanghaju. Dobrze, na chwilę obecną będę kończyć. Wracając do recenzji tej gry, oceniam ją bardzo słabo. Wielu ludzi może się nie zgodzić z tym.
Nie wiem, czemu Activision się podbił pod tą, pod tą produkcją.
Wszystkie Decepticony wyeliminowane.
Ja wiem, że graficznie wygląda to, to wyglądało to wtedy bardzo fajnie, ale, ale nie, nie wszystko.
Pole bitwy oczyszczone. Nie oszukuj się, Breakaway. Decepticony nie poddadzą się tak łatwo. Ironhide ma rację. Gdy Allspark został zniszczony, a Megatron pokonany, miałem nadzieję, że nasi wrogowie zostawią tę planetę.
Tutaj ta gra jest po prostu w mojej ocenie kompletnie niegrywalna. Nie proponuję jej nikomu. Uważam, że wydane pieniądze na tą grę były na, na najgorzej zainwestowanymi pieniędzmi w moim, w moim całym życiu, jeżeli chodzi o gry.
Ale tak się nie stało. Pomimo, że odnieśliśmy sukces, to nasze zwycięstwo miało swoją cenę.
No i, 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 i myślę, że już więcej takiego błędu nie popełnię.
Czy nadal martwią cię ludzkie ofiary, Prime? Ironhide, gdy nasi wrogowie wrócą do Szanghaju, będziesz na nich czekał.
Na dzisiaj to wszystko. Z tej strony BlueManji, a to była gra Transformers.
Przygotuj się do podróży.